Chwileczkę. Nie no, naprawdę. Skarbie, rano to chyba mieliśmy 12 dziecków.
A no tak, faktycznie. A, bo Adama zeżarł jakiś zwierzak, jak zbieraliśmy jagody.
No dobra, teraz apel. Adam?
Jestem.
Adam?
Jestem.
Ewa?
Jestem.
Ewa?
Jestem.
Adam?
Jestem.
Adam? Adam! Adama jak zwykle nie ma. Adama zapewne też nie ma, tak?
You ought to be a Boy Scout. You're a fine-looking fella, and I know you'd make a jolly good backwoodsman by the look of you. You're ugly enough anyway. And you girl there, no, I don't mean you. I mean the pretty one behind you. You ought to be a girl guide, you know. Oh, you are one. Oh, I beg your pardon.
Pomodlić się nie można.
Kto ci pisze na drzwiach, że próba, czytać nie umisz?
Jedziemy dalej.
Wąsem ruchał, brodą ruchał, ale się nie udobruchał. Żołnierz.
77 imienia Zawiszy Czarnego. Od 1929 roku młodzież szkoły powszechnej liczy trzy zastępy drużynowych podharcmistrz Stefan Podgórski.
Zaraz, chwileczkę. 1946 rok był pierwszy obóz harcerski w Ostródzie. Pojechało nas 26 albo 8 z jednym namiotem 12-osobowym.
Z pomysłem reaktywowania to wyszedłem ja, to znaczy, tylko, no mówię, to najlepiej wróćcie do tej, której nie ma, a którą ja rozwiązałem. To właśnie 77 i nikt nie będzie miał pretensji. Bo ta drużyna była, jest drużyną historyczną i w tej chwili jej nie ma. I już nie powstanie, bo konopnickiej szkoły nie było i nie ma.
Dzień kolejny minął, dzień, co nic nie przyniósł, jeszcze się nie skończył, a nowy już wyrósł. Tyle dni minęło, tyle marzeń, tylu ludzi przeszło, tyle zdarzeń, tyle marzeń sennych się nie spełniło, tyle dobrych gwiazd było. Tyle słów powiedział, słów, co nic nie znaczą, może kogoś uraził, czyjeś oczy płaczą. Tyle dni minęło, tyle marzeń, tylu ludzi przeszło, tyle zdarzeń, tyle marzeń sennych się nie spełniło, tyle dobrych gwiazd było. Znowu czasu mijanie, znowu minął dzień, komu przyniósł radość, komu smutek zeń. Tyle dni minęło, tyle marzeń, tylu ludzi przeszło, tyle zdarzeń, tyle marzeń sennych się nie spełniło, tyle dobrych gwiazd Tyle dni minęło, tyle marzeń, tylu ludzi przeszło, tyle zdarzeń, tyle marzeń sennych się nie spełniło, tyle dobrych gwiazd ubyło.